Cześć, witajcie. Marcin z tej strony z Dzikiego Radia. Witam bardzo gorąco w naszym nowym studiu podcastowym. Jest to pierwsze studio podcastowe, które przygotowujemy dla Was właśnie tutaj na powiacie żywieckim. DzikieRadio, Dzikie TV, będzie się działo naprawdę bardzo wiele. Będziemy rozwijać nasze radio, naszą telewizję powiatową. Będziemy właśnie tutaj gościć bardzo wiele osób związanych z polityką, z kulturą, ze sportem, z inwestycjami. Oczywiście wiele gości również gdzieś z Polski i nie tylko, także zaskoczymy Was bardzo, bardzo mocno i bardzo ciekawie. Zachęcam gorąco do współpracy. No i czekajcie już na pierwszy odcinek. Oczywiście zobaczymy się w poniedziałek na takim rozpoczęciu. Myślę, że nie będę sam siedział tutaj na tym fotelu, a będzie tych gości naprawdę bardzo, bardzo wiele tutaj z powiatu żywieckiego. Gorąco Was pozdrawiam i czekajcie na wspaniały materiał, który będzie codziennie. Będziemy się starać robić to codziennie między godziną 19, 45-minutowe odcinki spotkania na żywo oczywiście. No i gdzieś będziemy starali się to robić też o godzinie 20 do 20:45, do 21:00, również na żywo, gdzie będziecie Wy sami, nasi obserwujący, nasi również gdzieś widzowie, którzy będą nas oglądać, komentować, zadać pytania, bo to właśnie i Wy będziecie budować nasz projekt radiowy, naszego studia, również tutaj podcastowego. Gorąco pozdrawiam z naszej redakcji Dzikiego Radia. Trzymajcie się. Do usłyszenia już w poniedziałek. Cześć.